Witam serdecznie. Przyjechaliśmy dzisiaj do lasów Nadleśnictwa Kędzierzyn. Skusiły mnie fajne wiatry na parkingu i las dookoła. Mówię, pochodzimy, zjemy potem obiadek, wrócimy do domu. No ale po wejściu do tego lasu od razu okazało się, że to nie jest to beznadziejny. Nie wiem, czy tutaj się to kiedyś paliło przed laty, co był ten pożar w tych lasach. Wszystko wygląda jednakowo. Brzozy, sosny, aż oczy bolą. Całe połacia. Miałem drona, wleciałem trochę zobaczyć, jak to wygląda z góry. No i wygląda wszędzie tak samo. Ciągnie się to kilometrami. Także jechaliśmy tu godzinę. Dokładamy godzinę 15 i ruszamy na graniczne meandry Odry w stronę czeskiej granicy. Mam nadzieję, że tam będą widoczki lepsze i się tam polata dronem, o ile nie będzie wiało mocniej. Także widzimy się na miejscu. Przyjechaliśmy na miejsce. Idę taką ścieżką do wieży widokowej. Tutaj teren otwarty, troszkę podwiewa.
Tak, widzieliście, już troszkę polatałem. Jest to taka betonowa ścieżka po okolicy. Parking, wiata, toaleta. Także wszystko jest to dobrze zorganizowane. Jest też trochę ludzi na rolkach, na hulajnogach czaskających się. Także fajnie jest, ale to nie mój klimat. Słyszałem tu kruki. Widziałem myszołowa. Zaraz wejdę w te chaszcze, zobaczę, może co leży. Coś spłoszyłem. Tu na granicy pola tych krzaków, ale tak jest sucho i wszystko tak hałasuje, że nie ma szans, żeby tu zwierz nie usłyszał człowieka, jak podchodzi. Przepłoszyłem teraz dziki. Widziałem tylko czarny grzbiet. Część pobiegła w tą stronę. Jeden na pewno w tą.
Powoli wracamy już do domu, grubo po 16. Ludzi najechało się tam potem strasznie. W takich jednak miejscach przystosowanych do rekreacji to są tłumy. Teraz stanęliśmy w takim miejscu postojowym jeszcze jednym. Po lewej stronie i na wprost lasy. Tutaj pola, myślałem, że to coś będzie już chodziło, ale ani kawałka sarny nie widzę. Przylecę się ostatni raz dronem, mam jeszcze baterię i zobaczymy. Na dzisiaj będę kończył. Jedyne co widziałem to grzbiet dzika i tyle. No i piękne widoki. Trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.